Kolejna smutna informacja ze świata sportu. Nie żyje Rafał Moks, były zawodnik MMA, były mistrz M1 Global, zmarł w Szczecinie w wieku 36 lat. Rafał Moks to były mistrz rosyjskiej organizacji M1 Global w wadze średniej oraz niemieckiej GMC w wadze półśredniej. Stoczył również 8 pojedynków w organizacji KSW. Ostatni raz w klatce wystąpił w 2016 roku podczas KSW 35. Wygrał wówczas w Ergo Arenie z Robertem Radomskim przez jednogłośną decyzję sędziów. Przyczyny śmierci jak na razie nie są znane i nie podane do publicznej wiadomości. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.